Drodzy Państwo, pierwszy rejs muzyczny, rejs tak zwany krótki, zatytułowany Spacer po Opolu. Rejs potrwa około godziny. Będziemy pływać tutaj na tak zwaną szerokość opolską. Jednocześnie w międzyczasie w pewnych blokach umilając Państwu czas. Oczywiście też będzie przerwa, żeby każdy mógł się rozkoszować krajobrazem, bo widok ze statku na drugi, czy lewy, czy prawy brzeg jest zupełnie inny. Inna perspektywa. Życzę Państwu wszystkiego dobrego. Muzykom życzę powodzenia, bo miejmy nadzieję, że wiatr, wiatr boczny nie będzie nam dokuczał. Proszę Państwa, zapraszam wszystkich na pokład. I cóż, zaczynamy utworami polskiej muzyki i zagranicznej muzyki rozrywki. Na początek The Muppet Show, którą przed chwilą próbowali sprzęt współdziału. Zapraszam serdecznie.